Nielegalni imigranci utonęli u wybrzeży Tunezji. Co najmniej siedemnaście migrantów utonęło u wybrzeży Tunezji. Co najmniej siedemnaście pochodzących z Bengalu migrantów utonęło u wybrzeży Tunezji w rezultacie zatonięcia łodzi, którą chcieli dostać się do Włoch. trzysta osiemdziesiąt osób zdołano uratować, poinformował w środę tunezyjski Czerwony Półksiężyc. Według tej humanitarnej organizacji przeładowana łódź wypłynęła z miejscowości Zuwara znajdującej się na północno-zachodnim odcinku wybrzeża tunezyjskiego. Na pokładzie znajdowali się migranci z Syrii, Egiptu, Sudanu, Erytrei, Mali i Bangladeszu. Ofiary śmiertelne pochodziły z Bengalu, regionu w Azji Południowej, należącego do Bangladeszu i częściowo do Indii. W ostatnich miesiącach do podobnych tragedii u wybrzeży Tunezji dochodzi coraz częściej. Wraz z poprawą warunków pogodowych coraz więcej ludzi usiłuje bowiem dostać się z Tunezji i Libii do Europy. Liczba migrantów przybywających do Włoch, kraju leżącego na głównym szlaku migrantów w głąb Europy, w ostatnich latach spadała, jednak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok zaczęła ponownie rosnąć.